No czekaj, bo...
Mocne prawo, Golab.
Ej!
Marcin!
Nie!
Leci ta kula.
Pchaj tą kulę! Pchaj tą kulę!
Kurwa!
Nie!
Golab, to dwa kebaby, tak?
Pchaj...
To dwa kebaby, Golab, się zaczyna.
Kurde, nie w tą stronę, pomyliłem klawisze. Dobra, ale wybronione, Nie!
Stój, Golab.
Pchaj ją!
Nie, stój, stój, Golab, stój, nie!
Przysięgam, no!
Nie!
No, czemu?
Nie.
Jest.
Nie wiem.
Kula jest.
Marcin i Karol w tym samym momencie, nie?
No i tyle.
Albo...
Wy jesteście jacyś chujowi.
Czemu to jest szybsze ode mnie?
Ale Marcin może się...
Chciałeś po niej przejść, nie? To nawal ją ominął i myśli, że wejdzie se tam. Ej, co jest?
Jaką kładkę? Na tym pierwszym biomie?
Ty.
Kurwa, pchaj się!
Skacz teraz tam. No tak, no i spada mu, bo jest debilem.
No i tyle.
Jak ty jesteś kurwa...
No co za gówno.
Play mat, wygrywa nie.
Jest, dobra.
Ty.
Nie.
Grał Katariną, nie?
Cicho, bo mi spada. Proszę nie, to się zatrzyma.
Czy jest to z Marcina?
Zatrzyma się tu.
Oho.
Nie.
Oj, Marcin, oj.
On się zatrzyma tutaj.
Ej, może ja zacznę to dalej niż oni dojdę.
Ja pierdolę. Ty, no, bo mi zależy, że jestem słabszy w toczeniu głazu, kurde, nie?
Nie. Nie!
<laughs>
Dobra, dobra, strajfujemy, strajfujemy i na lewo, na lewo, na lewo, na lewo.
Golab!
Zatrzyma ci się gdzieś na pewno. O, i tutaj ci się zatrzyma.
Proszę.
Oj, oj.
I leci dalej.
Ale chyba...
O.
Jest, jest taki
Nie, zatrzyma.
O.
fart.
Ale ci stary wywaliło ją.
Już mi kula spada. Proszę cię. Jest, nie! Ja pierdolę.
Nie, jak ja mam?
Proszę, dobra, jest.
Mama mnie z domu wyrzuci, jak będę się tak śmiał.
O! To gdzie poleciało?
A już się miałem pytać, jakiś wybuch dla widza.
Oj, oj, oj.
Ja pierdolę, kto wymyślił tą kładkę? Przecież to się buja tak jak nie wiem, nie?
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj.
I jeszcze raz.
Marcin.
<laughs> Będzie jeszcze raz? Kurwa, blisko.
Nie.
Checkpoint, zostaw.
A to jest checkpoint.
Ja.
Nie.
Dobrze.
Biedny Marcin.
Ale
Kurwa.
Beczki, kurwa, śmierci.
Łapią! No i chuj.
Ej!
Obmacał kulę.
Dajcie mi linka do pobrania tego ktoś.
nie, ty.
O kurwa, Marcin.
No to nie, ja to pobrałem z
Co się z nią dzieje?
Ona tam wraca na górę.
tego. Napisz chomikuj.pl.
Na jakiej stronie to pobrałeś, Golab?
IGG Games.
Kula tam wraca, a Marcin ma wyjebane.
To musisz uważać, bo tam dużo reklam wyskakuje, żebyś nie pobrał jakiegoś syfu.
Marcin.
Ja wiem.
Jest! Jest, dobra.
To jest The Game
To jest.
Musi być gdzieś.
of
IGG Games.
Zapierdalaj, nie, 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 nie.
400 tysięcy reklam.
Jest!
No.
Złap się.
A się kręci.
O nie! Złap się, złap się. Nie.
Karo, wierzymy w ciebie.
Nie wiem, kiedyś to się można pobrać, kiedyś.
Kiedyś się uda.
Nie.
Zapierdalaj, zapierdalaj.
Ale to są kaktusy, to będzie coś.
Nie, chyba jebnie. Tu, kamień, szybko.
<laughs> Biedny Karol.
I gdzie on jest?
O.
Nie, jak on...
Jak na razie dobrze. Kurwa! Co się dzieje z tą kulą?
<laughs> Jak on odbija.
Co się dzieje? Co się dzieje?
Żeby mu grę...
Co się odkurwia, pchaj to?
Żeby mu tą grę wyjebało, nie?
<laughs> Golab sobie
Niech on tą grę wyjebie.
Przepraszam, na imię ojca i syna.
Malaje.
No chłopie.
Kolce, debilu.
Oła, a mnie wyjebało.
Debil.
Nie, proszę kulka.
Ale masz farta, ja pierdolę.
Ja pierdolki fart.
Gra się już zdecydowała na tą kolcę.
O kurwa, no to niezły fart.
Debil.
<laughs>
Co za kretyn. O.
Chodźmy tego on ja pojeba.
Co jest?
Jakby się gonił całą drogę.
Proszę, odbij ją, odbijcie ją. No bo mi nie biegnie jeszcze. Nie, jak nie będzie safe, to przysięgam.
Skacz, skacz. To co, może only up?
Gdzie to jest?
A to się chyba na kaktusach zapisze.
O kurwa.
Co ty zrobiłeś? O kurwa.
No to grubo.
Ty jeszcze bardziej się zjebałeś.
Nie, pierdolę. Dobra, masz kebaba, nie? Mam w chuju tą grę po prostu. To na początek prawie, że znaczy do kaktusa.
Nie.
Turlaj, turlaj, by cię szybko większą prędkość miał.
A to Karol mówiłem, że kolce.
No ale to...
Ja pierdolę, to jest najgorsza rzecz na świecie.
Ale pa ile ma tego, że jeszcze zatrzymało, patrz. To gdzie to macie niby spaść, ty? Ja to mam normalnie, mi to kolce podbijają, słuchaj, beczki wybuchają, ty.
No to stary, no ja też przez to przechodziłem, nie?
Ej, ja to czuję, że jakbym tą kulkę, to dwójkę tak fajnie grać sobie.
O.
No trudno, to zagramy tego.
Nie.
O, uwaga.
Cicho.
Ty, niemożliwe, Fortnite Event!
No to nie kup.
Nie będę ci nic kupywał.
Karol,
No dlaczego nie?
O!
widzisz to?
O Boże, a serduszko się ratuje. To już lepiej, Borek, mówię ci, jutro zacząć w to grać, jak wszyscy będą w to grać, bo będzie więcej osób, a nie we dwójkę teraz, tylko się zrobi jutro, jak będzie więcej osób.
No to się biorę, sam se pogram, wyjebany.
No to sam pograj, no bo nie wiem, nie widzę sensu, że teraz od drugiej w nocy, no to ty wypierdalaj, gruba
No to wypierdalaj.
Ty kurwo.
kulo.
Ty, to ja muszę iść tą kładką?
A.
Chyba nie.
Ej.
O, pingwin, ty! A nie, to nie pingwin.
O.
Ty, nie pchaj go w dół.
Get ISO files.
Nie.
After unzip, you need to mount them inside
Musisz...
F.
file inside the retract them and J. You can
Nie, to jeszcze na środku.
Biedny Marcin. Golab, free kebab.
Tak? Gdzie poleciało?
<laughs> Poza sztumską drogę.
<laughs>
Pokaż to.